W najnowszym programie Friza Challenger doszło do poważnej sytuacji zagrażającej życiu, dziesiątki tysięcy ofiar i miliony ludzi pozbawionych pomocy w strefie Gazy, a także kontrowersyjna kato-influencerka Najjjka przegrywa proces w sądzie. Przebywam aktualnie na wakacjach, więc dzisiaj wyjątkowo się nie zobaczymy, ale usłyszymy. Zapraszam do oglądania. Notre Dame wraca do życia po pięciu latach odbudowy. Po ponad pięciu latach od niszczycielskiego pożaru katedra Notre Dame w Paryżu będzie ponownie dostępna dla wiernych i zwiedzających. Uroczystości otwarcia odbędą się siódmego grudnia, a ósmego grudnia arcybiskup Paryża Laurent Ulrich odprawi pierwszą mszę w odnowionej świątyni. Renowacja, której koszty przekroczyły siedemset milionów euro, znacząco zmieniła wygląd wnętrza katedry. Ściany, sklepienia i rzeźby zostały oczyszczone z wielowiekowej patyny, co sprawiło, że przestrzeń stała się znacznie jaśniejsza. Pojawiły się też nowoczesne elementy, takie jak brązowy ołtarz i siedziska, co wywołało mieszane reakcje, szczególnie wśród historyków sztuki, którzy zauważają utratę oryginalnego, średniowiecznego klimatu. Znaczącym wkładem w renowację było odrestaurowanie witraży przez specjalistów z Niemiec, jednak ich praca nie została szeroko podkreślona przez francuskie władze. Na odbudowę Notre Dame zebrano osiemset czterdzieści trzy miliony euro w formie darowizn, a część tych środków nadal pozostaje na przyszłe prace. Oczekuje się, że katedra ponownie stanie się jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Paryża i miejscem, które przyciągnie miliony odwiedzających z całego świata. Katolicka influencerka Najjjka przegrywa proces sądowy. Najjjka, właściwie Natalia Ruś, to kontrowersyjna influencerka znana głównie na TikToku i Instagramie. Prezentuje się jako katolicka działaczka i często porusza tematy związane z wiarą, rodziną oraz kwestiami moralnymi, co budzi mieszane reakcje wśród internautów. Sąd Okręgowy w Rybniku orzekł, że informacje publikowane przez Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych na temat Natalii Ruś, znanej jako Najjjka, były zgodne z prawdą. Proces karny, który wytoczyła prezesowi ośrodka Konradowi Dulkowskiemu, zakończył się jej porażką. Katolicka influencerka oskarżyła Dulkowskiego o naruszenie dóbr osobistych po jego krytyce jej kontrowersyjnej wypowiedzi, że depresja jest spowodowana brakiem wiary w Boga. Sąd uznał, że określenie jej opinii jako antynaukowej bzdury było zasadne i zgodne z faktami. Najjjka przegrała proces i została zobowiązana do pokrycia kilku tysięcy złotych kosztów sądowych. Ponadto sąd podkreślił, że działania Ruś, w tym publikowanie rasistowskich i ksenofobicznych wpisów oraz atakowanie osób cierpiących na depresję, nie miały podstaw naukowych ani etycznych. Prokuratura rejonowa w Rybniku oskarżyła ją także o publiczne pochwalanie przestępstw i znieważanie osób pochodzenia żydowskiego. Proces w tej sprawie rozpocznie się w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jednym z zarzutów jest aprobata dla czynu posła Grzegorza Brauna, który zgasił gaśnicą świece chanukowe w Sejmie. Za zarzucane czyny influencerce grozi do trzech lat pozbawienia wolności. Brawo, ta kobieta to czyste szaleństwo i fanatyzm w jednym. Dawniej takich zamykano w odpowiednich instytucjach, teraz sieją propagandę. Brawo, wreszcie ktoś pokazał jej, że nie jest bezkarna, a jej poglądy nie mają nic wspólnego z zachowaniem chrześcijanina.
Tragedia w strefie Gazy, setki ofiar i kryzys humanitarny. Od października izraelskie naloty w strefie Gazy pochłonęły życie ponad czterdziestu czterech tysięcy osób. W ostatnich dniach kolejne dziesiątki zgonów, między innymi w Beit Laja i Khan Yunis. Szpitale są przepełnione i borykają się z brakami leków, co pogłębia dramatyczny kryzys humanitarny. Według szacunków O N Z dziewięćdziesiąt procent mieszkańców Gazy zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów, a dziesiątki tysięcy pozostają uwięzione w oblężonych rejonach, pozbawione dostępu do żywności, wody i pomocy humanitarnej. Sytuacja niesie również ryzyko dla organizacji pomocowych. Izraelski atak na konwój World Central Kitchen zakończył się śmiercią pięciu pracowników. Tymczasem trwają dyplomatyczne rozmowy na rzecz zawieszenia broni. Delegacja Hamasu udała się do Kairu na negocjacje prowadzone przy wsparciu U S A, Egiptu, Kataru i Turcji. Postęp rozmów utrudniają jednak spory dotyczące uwolnienia zakładników. Według izraelskich władz Hamas nadal przetrzymuje około stu osób. Trwający konflikt zapoczątkowany atakiem Hamasu na południowy Izrael siódmego października doprowadził do masowych zniszczeń i przymusowego przesiedlenia milionów ludzi, pozostawiając strefę Gazy w ruinie. Polak spowodował karambol pięćdziesięciu samochodów na drodze. Na niemieckich autostradach w Nadrenii Północnej Westfalii doszło do serii karamboli z udziałem pięćdziesięciu pojazdów, w wyniku czego dwadzieścia sześć osób zostało rannych, w tym osiem ciężko, a jedna walczy o życie. Sprawcą zdarzenia był trzydziestoletni Polak prowadzący ciężarówkę, który taranował auta na trasie od Neuss do Gevelsberg, pokonując ponad sześćdziesiąt kilometrów. Kierowca ignorował wezwania policji i jechał z dużą prędkością, powodując chaos na drodze. Ciężarówka zatrzymała się dopiero na zwężeniu autostrady A jeden, blokując trasę. Mężczyzna został zatrzymany, a badania wskazują, że mógł być pod wpływem alkoholu, narkotyków lub cierpieć na zaburzenia psychiczne. Obecnie przebywa w klinice psychiatrycznej. Wyniki badań toksykologicznych są już w posiadaniu prokuratury, ale jeszcze ich nie ujawniono. Niemieckie media określiły kierowcę mianem Rambo w ciężarówce. Policja apeluje o przesyłanie nagrań i zdjęć od świadków. Protesty przeciwko obowiązkowej edukacji zdrowotnej w szkołach. pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Warszawie odbył się protest przeciwko wprowadzeniu obowiązkowego przedmiotu edukacja zdrowotna w szkołach. Organizatorzy, w tym Koalicja na rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły, sprzeciwiali się seksualizacji dzieci, ograniczeniu praw rodziców oraz zmianom w podstawie programowej. Protestujący twierdzili, że nowy przedmiot wprowadza antyrodzinne treści. Minister edukacji Barbara Nowacka broniła reformy, podkreślając, że edukacja zdrowotna ma przygotować młodzież do dbania o zdrowie psychiczne, fizyczne i seksualne. Nowy przedmiot, który ma zastąpić wychowanie do życia w rodzinie, będzie obowiązkowy od roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego. Zajęcia będą obejmować między innymi profilaktykę chorób przenoszonych drogą płciową, metody antykoncepcji, bezpieczeństwo w internecie i zdrowie seksualne. Przeciwnicy reformy uważają, że edukacja zdrowotna wkracza w obszar wychowania, który należy do rodziców, a zmiany te mogą prowadzić do seksualizacji dzieci. Jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach.
Friz naraził zdrowie uczestników projektu Challenger. Friz, jeden z najpopularniejszych polskich youtuberów, opublikował na swoim kanale szósty odcinek programu Challenger, w którym uczestnicy mierzą się z ekstremalnymi wyzwaniami i walczą o dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tym razem zawodnicy musieli zanurzyć się w lodowatym basenie pełnym kostek lodu. Wyzwanie najdłużej wytrwali Dominik Stokłosa, Friz i Jeremy Dąbrowski. Dominik wyszedł z wody o własnych siłach, jednak Friz i Jeremy wymagali pomocy ratowników. Friz stracił czucie w nogach, a Jeremy był w stanie krytycznego wychłodzenia, co wzbudziło kontrowersje wśród widzów. Influencerzy spędzili w basenie z lodem aż godzinę, a internauci skrytykowali program za brak bezpieczeństwa i uznali, że przestał być odpowiedni dla młodszej publiczności. Ten krzyk Jaya był straszny, a Friz wyglądał z nich najgorzej. Wszystko pod wyświetlenia i żeby cyferki się zgadzały, zamiast wyjść o rozsądnym czasie i temperaturze ciała. Imo to totalna przesada. Wiadomo, dorośli ludzie, bla bla bla, ale jednak Friz to przepuścił, obejrzał i wstawił. I jeszcze ci medycy, którzy robili gorszą robotę niż pierwszoklasiści na kursie. Było to nieodpowiedzialne i dodatkowo źle zorganizowane.
A może przejdźmy do meritum?
Po pięciu latach odbudowy katedra Notre Dame zostanie ponownie otwarta siódmego grudnia, a pierwsza msza odbędzie się dzień później. Renowacja kosztowała siedemset milionów euro i wprowadziła widoczne zmiany, w tym nowoczesne elementy wnętrza. Najka Natalia Ruś przegrała proces karny przeciwko prezesowi Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i ksenofobicznych, który oskarżył ją o publikowanie antynaukowych i kontrowersyjnych opinii. Sąd uznał jej zarzuty za bezzasadne, a kolejne postępowanie dotyczy między innymi jej rasistowskich wypowiedzi. Izraelskie naloty w strefie Gazy zabiły ponad czterdzieści cztery tysiące osób, a kryzys humanitarny objął dziewięćdziesiąt procent mieszkańców. Trwają negocjacje o zawieszeniu broni, ale rozmowy komplikują spory o uwolnienie zakładników. trzydziestoletni Polak prowadzący ciężarówkę spowodował karambol na niemieckich autostradach, raniąc dwadzieścia sześć osób. Kierowca został zatrzymany i osadzony w klinice psychiatrycznej. Okoliczności są nadal badane. W Warszawie odbyły się protesty przeciwko wprowadzeniu edukacji zdrowotnej w szkołach, zarzucając jej seksualizację dzieci oraz ograniczenie praw rodziców. Minister edukacji broni reformy, która ma zastąpić wychowanie do życia w rodzinie od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziękuję, że oglądaliście do końca i nie zapomnijcie o subskrypcji, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Do usłyszenia, bajo!